Dzień dobry Państwu. Cire Cafe Online łączy się dzisiaj z gabinetem prezesa Jacka Szymczaka, Izba Gospodarcza Ciepłownictwo Polskie. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia do Cire Cafe Online. A będziemy rozmawiali o kończącym się 2021 roku i o tym, co czeka nas w nowym roku, więc od tego zaczniemy nasze spotkanie. Jaki to był rok dla polskiego ciepłownictwa?
Dziękuję za zaproszenie raz jeszcze. To był jeden z najtrudniejszych okresów dla polskiego ciepłownictwa systemowego. To był najtrudniejszy rok na przestrzeni, myślę, ostatnich dwóch dekad. Dlaczego? Złożyło się na to kilka czynników i w większości są to czynniki niezależne od przedsiębiorstw ciepłowniczych. Proszę zobaczyć, co stało się z uprawnieniami do emisji CO2. Dynamiczny wzrost kosztu uprawnień. I to jest wzrost, który powoduje, iż w strukturze wytwarzania ciepła po raz pierwszy w historii koszt uprawnienia przewyższa koszt paliwa. Do tego nakładają się jeszcze bardzo niebezpieczne i również dynamiczne zmiany dotyczące zmian cen samych paliw. Do tego nałożyła się sytuacja trudna również z węglem, a wciąż 71% ciepła w Polsce wytwarzane jest w oparciu o węgiel kamienny. Cena węgla wzrosła również o ponad 100%, a końcówka tego roku pokazała również, że są problemy z zaopatrzeniem w węgiel i to zarówno ten importowany, jak i na poziomie krajowym. Oczywiście przy tak gwałtownych zmianach kosztów zewnętrznych, niezależnych od przedsiębiorstwa, które odbywają się w bardzo krótkim okresie czasu, by móc sprostać tym wyzwaniom, czyli nie utracić płynności finansowej, nie mówiąc już o tym, żeby kumulować środki na realizację inwestycji, konieczne są bardzo szybkie i dynamiczne zmiany legislacji krajowej. Dobrze się stało, że w kwietniu ubiegłego roku weszła szybka nowelizacja rozporządzenia taryfowego, która pozwoliła części przedsiębiorców uzyskać przynajmniej częściową rekompensatę za niepokryte koszty w uprawnieniach do emisji w taryfach. Ale wciąż czekamy na zmiany rozporządzenia taryfowego, które pozwoli w sposób bardziej elastyczny przenosić te wspomniane przeze mnie koszty zewnętrzne. Plus, co jest niezwykle istotne, Bardzo ważne są również zmiany w praktyce regulacyjnej przedsiębiorstw ciepłowniczych. Dobrze się stało, że prezes Urzędu Regulacji Energetyki zmienił formułę kalkulowania zwrotu na kapitale, ale wciąż przed nami jest niezwykle istotna zmiana w praktyce podejścia do zatwierdzania tak dynamicznych zmian kosztów zewnętrznych w taryfach. Oczywiście na to wszystko nakłada się jeszcze niezwykle istotny problem, który my jako branża dostrzegamy, to jest problem relacji z naszymi odbiorcami. Mamy świadomość, że koszty, które trzeba przenosić w naszych taryfach, by móc normalnie w sposób bezpieczny funkcjonować, a w konsekwencji rozwijać inwestycje, skutkują podwyżkami cen ciepła, ale równocześnie staramy się wyjaśniać, że po pierwsze te obciążenia związane z ciepłem systemowym, do ogrzewania, do pozyskiwania ciepłej wody systemowej nadal nie są najistotniejsze w strukturze wydatków, najważniejsze w strukturze wydatków gospodarstw domowych i one są niezbędne do poniesienia po to, żebyśmy mogli bezpiecznie dostarczać ciepło. Tak więc reasumując może nieco przydługi wywód jednym zdaniem, tak, szalenie trudny rok ze względu na te dynamiczne zmiany kosztów zewnętrznych, za którymi powinny nadążać niezbędne zmiany legislacyjne na poziomie nie tylko krajowym.
Panie prezesie, ten trudny 2021 rok historycznie wpisze nam się w całą dekadę zmian, która przed nami. Mamy takie dwa horyzonty czasowe, ten krótkoterminowy do 2025 i nieco dłuższy do 2030. Te horyzonty określają nam kierunki transformacji całego sektora ciepłowniczego. No nie ukrywajmy, pod dość dużą presją polityki Unii Europejskiej. Wy jako Izba kreślicie takie kluczowe kierunki tych zmian technologicznych, które przejść powinno, a chyba powinno się powiedzieć, musi przejść polskie ciepłownictwo, to jak ono się będzie zmieniało? Jakie będzie pod koniec tej dekady i w kolejnej dekadzie polskie ciepłownictwo?
Tak, zmiana czy też kierunki rozwoju, kierunki transformacji polskiego ciepłownictwa systemowego w dużej mierze zależą od polityki energetyczno-klimatycznej Unii Europejskiej. Jesteśmy pod wymogami oczywiście Zielonego Ładu, wszyscy znamy, ale jednocześnie w połowie tego roku Komisja Europejska pokazała nowy projekt pakietu legislacyjnego zwanego Fit for 55, gdzie kilka dyrektyw kluczowych dla naszego sektora ma podlegać znacznym zmianom. Po pierwsze chodzi tu o zmianę dyrektywy o odnawialnych źródłach energii, efektywności energetycznej, chodzi o zmianę dyrektywy o ETS-ie i dyrektywy związanej z opodatkowaniem między innymi przedsiębiorstw funkcjonujących w naszym sektorze. I z tych dyrektyw Wynika jednoznacznie również kierunek transformacji sektora. Po pierwsze, musimy zwiększać udział odnawialnych źródeł energii i to w tempie szalenie szybkim. I to jest również niebezpieczne i naszym zdaniem póki co nierealne do zrealizowania w oparciu o te propozycje, które zawarte są w wspomnianym pakiecie, bo przykład, powinniśmy zwiększać udział odnawialnych źródeł energii w samym ciepłownictwie systemowym o 2,1 punkta procentowego rocznie, podczas gdy dzisiaj Zielony Ład wymaga od nas, żebyśmy ten udział zwiększali o 1 punkt procentowy rocznie. I teraz biorąc pod uwagę fakt, że negocjacje nad pakietem potrwają pewnie około 2 lat, co najmniej rok na implementację tych przepisów do krajowego systemu prawnego, to w zasadzie nowe przepisy weszły w życie na początku 2025 roku, a my mamy te cele zapisane w pakiecie rozliczać już od 2021 roku. Fizycznie jest to po prostu niemożliwe. Dyrektywa o efektywności energetycznej powoduje, że będziemy musieli zwiększać efektywność energetyczną. I to już nie tak jak dotychczas o 32% na poziomie całej Unii, ale o 36 i 39% w zależności od tego, czy to jest energia finalna, czy to jest energia pierwotna, co powoduje, że rocznie musi się zmniejszać zużycie energii końcowej już nie o 0,8%, tylko o 1,5% rocznie. A zatem zmiany dotyczą również i rynku ETS-u, bo mówi się o tym, że oprócz tego systemu, który dzisiaj funkcjonuje, wejdzie tak zwany mały ETS i obejmie on również źródła poniżej 20 megawatów. I z tego chociażby pakietu wynika, że będziemy oprócz tego, że musieli zwiększać udział odnawialnych źródeł energii, ale oczywiście na poziomie racjonalnym, będziemy musieli dążyć również do tego, żeby wykorzystywać możliwości energii elektrycznej w ciepłownictwie systemowym, czyli nastąpi elektryfikacja ciepłownictwa, ale jednakże pod warunkiem, że będzie dochodziło do zazieleniania energii elektrycznej. Będziemy korzystać z gazu ziemnego. Dzisiaj wykorzystujemy gaz ziemny na poziomie 1,2 miliarda metrów sześciennych. Potencjał jest 3-4 miliardy w perspektywie do 2030 roku, ale pod warunkiem również, że dojdzie do zazieleniania gazu ziemnego, czyli na pewno w większym zakresie będziemy musieli wykorzystywać biometan, a który będzie, mamy nadzieję, technologicznie możliwy do zatłaczania do sieci gazowych. Oczywiście, wracając jeszcze na chwilę do energii elektrycznej, będziemy stosować technologię Power to Heat. To oznacza, że nadmiarową energię elektryczną produkowaną przez wiatraki, a mówi się o rozwoju generacji wiatrakowej również z poziomu morskiego, będziemy mogli wykorzystywać w magazynach ciepła. Dzisiaj w Polsce funkcjonuje kilka magazynów ciepła dobowych. Na pewno przed nami jest budowa magazynów sezonowych. Musimy w większym stopniu wykorzystywać ciepło odpadowe, czyli ciepło to, które jest tracone w produkcji czy procesach przemysłowych, ale co jest niezwykle istotne i tutaj jest również bardzo duży potencjał dla transformacji sektora, wykorzystywać ciepło z odpadów. Dzisiaj stan prawny jest taki, że ciepło z odpadów nie ma statusu ciepła odpadowego, czyli ciepło z odpadów nie będzie wpływało na uzyskanie statusu efektywnego systemu ciepłowniczego. A to jest niezwykle istotne, ponieważ we wspomnianym pakiecie Fit for 55 mówi się również o tym, że zmieni się definicja efektywnego systemu ciepłowniczego. I od 2025 roku, by spełnić ten warunek, a w konsekwencji między innymi móc korzystać z pomocy publicznej, chociażby na rozwój sieci, trzeba będzie zapewnić minimum 5% ciepła z odnawialnych źródeł, ciepła z kogeneracji już nie na poziomie 75, ale 80%, resztę ma stanowić ciepło odpadowe. A po 2035 roku, żeby spełnić ten warunek, w ogóle nie mówi się już o kogeneracji, tylko o cieple z OZE i cieple odpadowym. A zatem, jeśli bylibyśmy w stanie między innymi wykorzystywać ciepło z odpadów, a potencjał w Polsce jest taki, iż wciąż tej frakcji, która nie nadaje się do segregacji, do kompostowania, jest 2-2,5 miliona ton rocznie, co pozwoliłoby przy pełnym wykorzystaniu na produkcję około 10% ciepła systemowego, to powinniśmy ten potencjał wykorzystać również dzięki temu, by można było korzystać ze wsparcia środkami publicznymi na budowę instalacji termicznego przekształcania odpadów. Czyli kolejne dla nas wyzwanie, ponieważ jak niestety wiadomo, tego typu inwestycje zostały usunięte z Krajowego Planu Odbudowy, a wcześniej zostały uznane za niezgodne z inwestycjami zrównoważonymi w oparciu o rozporządzenie o taksonomii. Oczywiście będziemy również myśleć o tym, żeby rozwijać chłód systemowy, I ma szansę rozwoju i ta działalność, początkowo oczywiście w dużych miastach, gdzie jest duży potencjał budynków biurowych, wszelkiego rodzaju centrów handlowych i zauważcie, oczywiście będziemy chcieli korzystać z klasycznych odnawialnych źródeł energii typu biomasa, ale również trzeba mieć tą świadomość, że wspomniany pakiet w coraz większym stopniu ogranicza wykorzystanie biomasy jako odnawialne źródło energii. A zatem, zobaczcie Państwo, mamy kierunki wyznaczone transformacji sektora. Uważam, że nie będzie jednego dominującego. Będziemy musieli korzystać ze wszystkich możliwych, o których wspomniałem. I jest realne, tak jak wskazywały na przykład nasze badania, by na koniec 2030 roku, przy spełnieniu pewnych warunków, o czym będziemy pewnie jeszcze mówić, zejść z 71% udziału węgla do poziomu 40-40 paru procent, udział gazu pod warunkiem, że będzie to już faktycznie paliwo przejściowe, może być na poziomie 20%, a udział wszelkich technologii związanych z OZE, z ciepłem odpadowym, z ciepłem z odpadów może być na poziomie 35%.
No i na to wszystko, panie prezesie, o czym rozmawiamy. Oprócz tego, że jest potrzebny czas, to jeszcze są potrzebne pieniądze. Z wypowiedzi podczas tegorocznego Forum Ciepłowników Polskich wybrzmiewał bardzo silny postulat, że polskie ciepłownictwo tych pieniędzy będzie potrzebowało znacznie więcej niż dotychczas się wszystkim wydawało. Źródłem tych pieniędzy ma być tworzony Fundusz Transformacji Energetyki, finansowany ze sprzedaży uprawnień do emisji CO2. Izba w sprawie ostatecznego kształtu tego funduszu zgłosiła dość istotny postulat, bo przypomnijmy, proszę Państwa, że projekt ustawy zakłada, że do funduszu ma trafić pieniędzy ze sprzedaży na poziomie 40% puli uprawnień dostępnych w latach 21-20-30, podczas gdy Państwo uważacie, że do funduszu powinno trafić 100% przychodów z uprawnień. Dlaczego?
Zdecydowanie tak. Myśmy jeszcze w ubiegłym roku oszacowali potrzeby inwestycyjne, które wynikały z Zielonego Ładu. Nie mówiąc już o pakiecie Fit for 55.
Którego wcześniej nie było, prawda?
Tego wcześniej nie było. I te szacunki robiliśmy również w oparciu o ceny wówczas aktualnie obowiązujące na rynkach. Dzisiaj nie tylko wzrosły koszty związane z emisjami czy z paliwami, ale też wzrosły koszty związane z usługami remontowo-budowlanymi. To też trzeba mieć tą świadomość. I te koszty, które oszacowaliśmy w perspektywie 2030 Roku zamykały się w przedziale od 51 do 71 miliardów złotych, z czego od 51 do 100 miliardów złotych, z czego około 70 miliardów no to powinny być nakłady na wytwarzanie, około 30 na sieci, czyli przesył i dystrybucję ciepła. A zatem potężne wydatki. I teraz, jeżeli byśmy chcieli szukać źródeł finansowania, zawsze przedsiębiorstwo musi być bankowalne, czyli musi mieć zapewniony chociażby minimalny wsad własny, by również korzystać z zewnętrznych źródeł finansowania. Niestety, bazując nawet na danych Urzędu Regulacji Energetyki, to jest takie opracowanie Energetyka cieplna w liczbach, wydawane co roku, widzimy, że rentowność na przykład w 2019 roku, nie mam jeszcze danych za 2020 niestety, była ujemna, a na przestrzeni ostatnich kilku lat albo wynosiła 0 plus, albo 0 minus. Natomiast znacznie niebezpieczniejszym jest to, że wszystkie wskaźniki płynności na przestrzeni ostatnich 10 lat były poniżej tych, które w ekonomii uznawane są za bezpieczne. To oznacza, że dzisiaj mamy problem z pozyskaniem wkładu własnego, dlatego są niezbędne zmiany legislacyjne na poziomie krajowym. Ale zakładając, że jakiś wkład minimalny będziemy w stanie generować, przy nawet tych złych wskaźnikach, to mierząc teraz nakłady inwestycyjne z tymi oszacowanymi, z możliwościami, widzimy, że trzeba zapewnić bardzo wysokie, efektywne i wielorakie źródła finansowania. Jednym z tych źródeł jest wspomniany Fundusz Transformacji Energetyki, który ma być na podstawie ustawy o ETS-ie gromadzony ze sprzedaży w drodze aukcji tych uprawnień, które pozostają w kompetencji każdego państwa członkowskiego. Dotychczas, powiedzmy sobie otwarcie, praktycznie te pieniądze, albo w bardzo znikomej części, trafiały na restrukturyzację całego sektora energetycznego, nie tylko ciepłownictwa systemowego, i tak się działo przez całe lata. Jeżeli patrzymy w projekcie ustawy, iż założonym jest tylko i wyłącznie 40% z przychodów ze sprzedaży tych uprawnień, co w perspektywie 2021-2030 przy założonej oczywiście cenie uprawnienia może być na poziomie 80 miliardów złotych. Jeżeli teraz weźmiemy, że to się rozkłada na cały sektor energetyki, więc nie tylko na ciepłownictwo systemowe, To oczywistym jest, że całe te środki, które wygenerujemy ze sprzedaży jako państwo, powinny na restrukturyzację energetyki być przeznaczone. Tym bardziej, że projekt pakietu mówi wyraźnie, zaleca, iż całość z tych przychodów ma być przeznaczona na restrukturyzację. Dotychczasowa ustawa, czy też dyrektywa, przepraszam, dyrektywa o ETS-ie zalecała, by minimum 50% tych środków było przeznaczanych na restrukturyzację. Teraz jest wskazanie jednoznaczne. 100% ma być przeznaczone. I oczywiście to jest jeden, i tak, dlatego nasz postulat był tak stanowczy, kiedy zestawiamy potrzeby inwestycyjne, kiedy zestawiamy sytuację w sektorze z możliwością pozyskiwania środków. Ale pamiętajmy również, że i o to też staramy się dbać, współpracując z administracją rządową, by w Krajowym Planie Odbudowy znalazło się ciepłownictwo systemowe, by w polityce spójności, czyli w programie Feniks, który jest następcą POIS-a, znalazło się ciepłownictwo systemowe w całym zakresie, by fundusz modernizacyjny pozwolił również finansować inwestycje, by Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, tworząc ciepłownictwo powiatowe, Energię Plus czy Nową Energię, nie zapominał również o ciepłownictwie systemowym. To można powiedzieć, że w tych wszystkich źródłach finansowania jako sektor znajdujemy się i to jest pozytywne. Natomiast teraz nasze działania koncentrują się na tym, żeby poziom środków, który ma być przypisany do określonych pozycjach w tych wszystkich programach, w tych wszystkich źródłach finansowania, był odpowiednio wysoki, by móc sprostać tym wspomnianym nakładom inwestycyjnym, które dzisiaj, w dzisiejszych realiach są już znacznie wyższe niż te wspomniane około 100 miliardów złotych.
Panie prezesie, to na koniec naszego spotkania, bo zaczyna się rok 2022, w który wejdziemy pewnie z nowymi wyzwaniami, z nowymi pytaniami. Pana trzy takie kluczowe znaki zapytania, jeżeli chodzi o ten nowy rok i jeżeli chodzi o polskie ciepłownictwo. Czego dotyczą?
Jesteśmy w sytuacji, w której jest konieczność zdecydowanych, efektywnych działań na trzech poziomach. To się wpisuje właśnie w Pana pytanie, te trzy najważniejsze aspekty. Pierwszy, trzeba być bardzo skutecznym jako państwo na poziomie unijnym, by można było sprowadzić do rzeczywistości te cele, które są zapisane w pakiecie Fit for 55, Razem, co jest niezwykle istotne, z restrukturyzacją, z modernizacją, z korektą systemu ETS-u, ponieważ bez tej korekty system będzie drenował przedsiębiorstwa z pieniędzy, które powinny być odkładane co roku jako wkład własny na realizację inwestycji, by móc pozyskiwać środki finansowe ze wszystkich tych wspomnianych już wcześniej źródeł. I to jest jedna z kluczowych kwestii. A więc ten poziom unijny ze szczególnym wskazaniem zmiany funkcjonowania ETS-u, bo uważam, że dążenie do likwidacji tego systemu jest nieefektywne i nie przyniesie skutków.
Czyli, panie prezesie, silna, skuteczna dyplomacja, jeżeli chodzi o ETS, umiejętność zbudowania koalicji, prawda, też.
Też, przy czym myśmy wskazali w analizach prawnych na niezwykle istotną rzecz, ponieważ wskazaliśmy, że rynek finansowy, jakim jest ETS, po wejściu w 2018 roku instytucji finansowych nie spełnia jako jedyny rynek finansowy unijny tych standardów, które narzucone są przez prawo unijne, ponieważ ten rynek powinien być przejrzysty i sprawiedliwy, a takim nie jest, ponieważ funkcjonują w nim podmioty, które nie są zobligowane do bilansowania się uprawnieniami, tak jak przedsiębiorstwa energetyczne. A zatem zastosujmy te narzędzia, które stosuje sama Unia w stosunku do innych rynków finansowych. I to jest właściwa ścieżka, by móc zmodernizować na poziomie unijnym ten system. I oczywiście trzeba szukać sojuszników, którzy wesprą tego typu działania, bo na poziomie unijnym nie załatwia się spraw nawet bardzo dużego kalibru jednostkowo. Drugie wyzwanie i ten drugi poziom, który powinien zadziać się równolegle, to są szybkie zmiany legislacyjne na poziomie krajowym. I one muszą nastąpić już w pierwszej połowie tego roku, a nawet w pierwszym kwartale, by nie być gołosłownym, powinno wejść w życie, powinna wejść kolejna nowelizacja rozporządzenia taryfowego, która została poddana konsultacjom w połowie tego roku, a jeszcze nie zostało to rozporządzenie przyjęte przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Musi być również prowadzona kolejna zmiana rozporządzenia taryfowego, by poprawić sytuację finansową przedsiębiorstw, które mają jednostki kogeneracyjne. I tego typu prace też wiemy, że rozpoczęły się w ministerstwie. Staramy się merytorycznie te prace, jak możemy, tylko i wyłącznie wspomagać. I mamy nadzieję, że wejdą przed końcem marca przyszłego roku, jak i wspomniane wcześniej, ta większa nowelizacja rozporządzenia taryfowego. Trzeba zmienić podejście praktyczne w modelu regulacji, czyli zatwierdzania taryf, by na przykład Nie zatwierdzać w taryfach ceny uprawnień, które wynikają z 60 ostatnich notowań, bo to powoduje, że permanentnie, nawet zmieniając taryfę, przy gwałtownych zmianach zatwierdzamy ceny i stawki opłat, a może inaczej, zatwierdzamy koszt uprawnienia, który potrafi być i o 20% niższy niż to, co musimy zapłacić na rynku. A zatem trwale pozbawialibyśmy się płynności finansowej. I oczywiście to, co wspomniałem, trzeba zadbać o to, żeby mieć odpowiedni poziom środków we wszystkich źródłach finansowania. To jest na dzisiaj, na teraz. Nie mówię już o tych zmianach, które powinny nastąpić w perspektywie kilku najbliższych lat. I ten trzeci poziom, ten trzeci cel, to jest również kompleksowa, świadoma współpraca z odbiorcami, z klientami ciepła systemowego. 42% gospodarstw domowych korzysta z ciepła systemowego, około 15 milionów Polaków. I tu powinny być działania prowadzone co najmniej dwutorowo. Po pierwsze, trzeba wyjaśniać, tłumaczyć, tak jak my na przykład to robimy w oparciu o program promocji ciepła systemowego od kilkunastu lat. Dlaczego ważne są inwestycje w ciepłownictwie? Odczarować mity. Dzisiaj na przykład za ciepło, za ogrzewanie płaci się od 2 do 3,5 złotego z metra kwadratowego od mieszkania. Czyli to jest koszt średnio 180 zł miesięcznie, 150 zł miesięcznie. To nie są jeszcze pieniądze, które są nie do poniesienia przez przedsiębiorstwo. Musimy tłumaczyć, dlaczego potrzebne są jednostkowe wzrosty cen ciepła, ale żeby te pieniądze móc przeznaczyć na inwestycje w tych kierunkach, o których wspomniałem wcześniej. W końcu trzeba również zrealizować to, co wynika z przepisów unijnych, czyli między innymi z tak zwanej fali renowacji, czyli w sposób kompleksowy przeprowadzać termomodernizację budynków. Paradoksalnie ktoś by powiedział, że mówię wbrew interesom naszej branży, ale my sami na przykład prowadzimy akcję 20 stopni dla klimatu, w których informujemy naszych odbiorców, że i ze względów ekonomicznych, i ze względów zdrowotnych najlepsza temperatura w pomieszczeniach to jest 20 stopni Celsjusza. Średnia w Polsce, to wynika z naszych badań, jest 22 stopnie. Obniżając temperatury, poprawimy jakość życia, ale również zmniejszymy emisję. My liczymy się z tym, że fala termomodernizacji, racjonalizacja zachowań odbiorców spowoduje zmniejszenie zużycia ciepła, ale nie ma przed tym odwrotu. W związku z tym konieczne są inwestycje. I dlatego tak ważnym jest też ten trzeci aspekt, tłumaczenie naszym odbiorcom i również działania systemowe związane z termomodernizacją, z renowacją budynków i zwiększeniem w konsekwencji świadomości społecznej, ponieważ świadomość społeczna w każdym procesie transformacji to jest jeden z warunków koniecznych powodzenia jakiejkolwiek transformacji, nie tylko w sektorze ciepłownictwa systemowego. Dlatego te trzy cele, te trzy płaszczyzny i te trzy kierunki działań powinny być realizowane już świadomie od początku przyszłego roku i to równolegle.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za tą wieloaspektową diagnozę tego, co dzieje się w polskim ciepłownictwie i co dziać będzie się w nowym 2022 roku. Dziękuję za to spotkanie, dziękuję za rozmowę raz jeszcze.
Bardzo dziękuję również.